Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy sprawdzić dzienny czas korzystania z aplikacji w Samsungu Galaxy Tab S dziesięć plus i S dziesięć Ultra. Aby sprawdzić, jak często i jak długo korzystamy z jakiejś aplikacji, możemy wejść w ustawienia. Następnie w ustawieniach przechodzimy do cyfrowego dobrostanu i kontroli rodzicielskiej, gdzie następnie tutaj mamy taką, taką informację, najczęściej używane aplikacje wraz z czasem. Jeżeli wejdziemy w tę opcję, to pokażemy szczegółowe informacje na ten temat. Możemy cofnąć się do poszczególnych dni, czy nawet tygodni, aby znaleźć właśnie informacje dotyczące jakichś tam konkretnych dni. I widać tutaj właśnie na liście te aplikacje, z których korzystamy najczęściej. Jeżeli naciśniemy pokaż wszystko, to oczywiście zobaczymy wszystkie aplikacje, jakie tam były wykorzystywane w danym dniu. Dodatkowo możemy tutaj nacisnąć na kategorię bądź aplikację, aby na przykład sobie skategoryzować aplikacje i sprawdzić grupowo, czy na przykład nie, nie spędzamy za dużo czasu w grach. Na dole mamy także statystyki dotyczące powiadomień oraz odblokowań. Także to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.